Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pani Aneta Bednarska, która jest absolwentką nauk o rodzinie Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II ze specjalizacją mediacje rodzinne. Jest również członkiem Stowarzyszenia Mediatorów Rodzinnych oraz stałym mediatorem przy Sądzie Okręgowym w Krakowie. Witam bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo i już na wstępie dziękuję za zaproszenie na tą rozmowę. Jest mi bardzo przyjemnie, że mogę uczestniczyć tutaj w tej rozmowie razem z Państwem, być i towarzyszyć.
Pani Aneto, chciałabym, żebyśmy dzisiaj właśnie porozmawiały na temat mediacji, która może być narzędziem wykorzystywanym nie w ugodowym rozstaniu się, ale właśnie jako narzędzie w porozumieniu się między małżonkami, uratowania naszego małżeństwa, wyjścia z kryzysu. Ale najpierw może zapytam Panią w ogóle, co to jest mediacja?
Ja bym przytoczyła taką definicję, która mnie się najbardziej podoba. Jest to taka możliwość do usłyszenia wzajemnie stron, być może czasem po raz pierwszy, swoich potrzeb, swoich nie tylko racji, ale właśnie tego, co się kryje za wypowiadanymi słowami. I to jest takie miejsce, okazja do komfortowego dialogu właśnie w obecności mediatora, który pozwala parom na wniknięcie głębiej w to, co się dzieje w ich relacji.
Mhm. A kiedy warto udać się na taką mediację?
Ja myślę, że takim punktem, w którym pary mogłyby się udać na mediację, to jest moment, kiedy one tracą poczucie, że są wzajemnie usłyszane przez siebie. Jeżeli w małżeństwie już nie ma miejsca na dialog i każda ze stron próbuje walczyć tylko o swoje racje, nie dostrzegając potrzeb drugiej strony, to to jest ten sygnał, że powinny właśnie udać się na mediację.
I czy warto skorzystać z pomocy mediatora? Czy on właśnie faktycznie może nam pomóc w dogadaniu się, w rozwiązaniu konfliktu?
Tak, z doświadczenia wiem, że często podczas mediacji pary dopiero po raz pierwszy strony są w stanie powiedzieć, że mają poczucie bycia wysłuchanym tak naprawdę do końca. Dlatego, że mediator bardzo pilnuje tego, żeby strony sobie nie przerywały w momencie, kiedy jedna z nich mówi. I to jest bardzo ważne właśnie, że strony może się wypowiedzieć do końca.
Mhm.
Mediator pilnuje tego, żeby emocje bardzo nie rosły w stronach nawzajem, żeby raczej były nastawione do siebie pokojowo, pozytywnie, chociaż czasami te emocje są bardzo trudne i one gdzieś tam wypływają, ale rolą mediatora jest złagodzenie tych negatywnych emocji i pokazanie stronom, że one mogą i chcą się wysłuchać i że mają potrzeby, które są niezaspokojone przez drugą stronę i stąd generują się te negatywne emocje.
Mhm. I chyba ważne, żeby mediator był też bezstronny, prawda? Nie opowiadał się.
Tak, to jest jedna z cech mediatora, właśnie jest bezstronność, neutralność i przejawia się to w tym, że mediator nie jest po żadnej stronie. On wspiera, a zaangażowanie mediatora polega na tym, żeby pomóc obojgu małżonkom w usłyszeniu siebie, w dojściu do porozumienia, natomiast mediator nigdy nie podaje konkretnych rozwiązań małżeństwu.
Mhm. Mhm.
Raczej dąży do tego, żeby małżonkowie sami wypracowali pewne rozwiązania swoich problemów. Jedynie jest taką osobą, która wspiera ten proces poprzez czasami zadawane pytania, czasami podsumowanie i wydobycie tego, czego oni nie potrafią sobie powiedzieć. Mediatorzy też pełnią taką rolę takiego zewnętrznego obserwatora, który dostrzega coś więcej.
Mhm.
Właśnie dlatego, że jest poza tą relacją. Troszkę inaczej niż to wygląda w terapii. Tam też jest terapeuta też jest w pozycji obserwatora, który pomaga dogadać się stronom. Jednak terapia wnika o wiele głębiej. Natomiast mediacja porusza się na tej płaszczyźnie emocji, potrzeb i próby zaspokojenia ich wzajemnego w taki sposób, żeby druga strona sama chętnie wyszła naprzeciw oczekiwaniom drugiej strony.
Mhm. I czy właśnie
Takim zabiegiem mediatora, który jest właśnie pozwala na to, jest postawienie stron wzajemnie w swoim punkcie widzenia, czyli założenie jakby butów drugiej strony. W taki sposób, żeby druga strona mogła zobaczyć całą sytuację i nawet była w stanie się jakby postawić na miejscu współmałżonka, właśnie w tej konkretnej sytuacji zastanowić się sama, co by dla mnie w takiej sytuacji było najtrudniejsze i jak ta osoba po drugiej stronie, ten mój mąż czy żona, się czuje właśnie w konkretnej sytuacji, z jakimi musi się trudnościami mierzyć, z jakimi emocjami i to powoduje, że oni są w stanie wyjść sobie naprzeciw.
Mhm. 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 A czy właśnie ta mediacja może nam pomóc uratować małżeństwo, gdy na przykład inne środki nie pomagają, czy terapia indywidualna, czy partnerska?
Tak, ja uważam, że bardzo pary w tym momencie mogą skorzystać z kilku tak naprawdę sposobów ratowania małżeństwa. Są to różnego rodzaju warsztaty, rekolekcje, terapia. I mediacje są tuż obok tych właśnie sposobów jako kolejne narzędzie ułatwiające porozumienie się stron, które pozwala na odbudowanie harmonii, na zbudowanie relacji, przywrócenie jakby tej pierwotnego stanu, kiedy oni byli w stanie wejść ze sobą w dialog, dostrzec swoje potrzeby i robili to po prostu z miłości.
Mhm. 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 A czy właśnie Pani w swojej pracy widzi często takie efekty, że ta mediacja pomogła małżeństwu wyjść z kryzysu i właśnie małżeństwo dzięki temu zostało uratowane przed rozstaniem, przed na przykład rozprawami kolejnymi sądowymi, tak?
Tak, mediacja, znaczy warto podkreślić w ogóle, że mediację możemy rozpocząć na każdym etapie trwania nawet rozprawy sądowej, jeżeli jest w grę wchodzi sprawa o rozwód bądź separację. I że może być takim punktem zwrotnym, który zmieni całkowicie ich spojrzenie na siebie i para stwierdzi, nie, już nie będziemy walczyć dalej w sądzie, jesteśmy w stanie się dogadać. To, na czym nam najbardziej zależało, w sensie usłyszenie siebie nawzajem, zostało podczas mediacji skutecznie zaspokojone i teraz możemy budować coś na nowo, odbudowywać. Już nie chcemy tamtej drogi, nie chcemy na nią wrócić, tak. To jest, mediacja faktycznie daje taką szansę. I warto właśnie pamiętać, że warto skorzystać z tej mediacji, bo zdarza się tak, że małżonkowie już trafiają na tą sprawę sądową i że oni brną w tym dalej, ale tak naprawdę w głębi serca nie tego oczekują, że oni w głębi serca chcą po prostu zmiany jakiejś w swoim małżeństwie i potrzebują uwierzyć w to, że jest to możliwe, a mediacja daje im takie szanse, aby zupełnie zmienić ich punkt widzenia.
Mhm.
Poza tym, jeżeli jest sprawa dotyczy na przykład dzieci i dochodzi do na przykład ułożenia planu rodzicielskiego, opieki nad dziećmi, to zdarza się tak, że małżonkowie nagle stwierdzają, że to super funkcjonuje, że się dogadują rewelacyjnie i spełniają swoje oczekiwania i dlaczego oni wcześniej nie przyszli ułożyć chociażby tego planu.
Mhm.
To nie jest tak, że plan musi być związany tylko i wyłącznie ze sprawą rozwodową. Jeżeli są jakiekolwiek problemy związane właśnie z przeciążeniem jednej strony nad opieką nad dziećmi, to też warto udać się do mediatora w celu właśnie doprecyzowania tych oczekiwań względem siebie i to wcale nie musi być związane z mediacją, przepraszam, nie z mediacją, tylko z mediacją sądową, gdzie jest rozprawa sądowa, gdzie toczą się sprawy o alimenty, bo może w ogóle to nie jest potrzebne. Warto zobaczyć właśnie taką mediację jako taką perspektywę takiego koła ratunkowego, tak? Gdzie
Mhm.
próbujemy, chcemy coś zmienić, próbujemy jakichś rozwiązań, nie, żeby nie iść na ten już po prostu ostateczną pole bitwy, która się generuje z ogromnymi kosztami, z ogromnymi emocjami, z ogromnym stresem. Warto zacząć od mediacji, bo być może to wszystko nie jest potrzebne. Być może jesteśmy w stanie sobie zaoszczędzić kolejnych cierpień, które sobie nawzajem i dzieciom zadamy.
Mhm. Tak, właśnie. I jak wygląda taka sesja mediacyjna i ile czasu trwają mediacje?
To zależy, dlatego że <clears throat> zdarza mi się tak i to jest dosyć często, że trafiają pary do mediacji, które na przykład jest sytuacja, że jedna strona trafia do mediacji, a druga nie chce. To jest trochę tak jak w terapii, że żeby była współpraca, musi być dobrowolność dwóch stron. Czasami bardzo ciężko jest tą dobrowolność dwóch stron uzyskać na udział w mediacji, bo na przykład jedna strona stwierdza, że nie ma przekonania, albo że na przykład mediatorem jest kobieta i mężczyzna może mieć poczucie, że będzie przewaga punktu widzenia kobiecego.
Mhm.
Na to też jest rozwiązanie, wtedy można skorzystać z komediacji, gdzie jest dwóch mediatorów, mężczyzna i kobieta.
Mhm. Mhm.
Dotyczy to zazwyczaj mediacji właśnie rodzinnych, małżeńskich, gdzie obie strony mają poczucie zaopiekowania przez płeć, tak? Że mają w mediatorze przedstawiciela swojej płci i ich punkt widzenia jest widziany przez osobę tej samej płci.
Mhm. Mhm.
Jednocześnie mediatorzy zawsze pozostają neutralni, nigdy nie oceniają i starają się jedynie pokazać stronom, w jakim stopniu mają problem, na jakiej płaszczyźnie jest ten problem, czego dotyczy konflikt i pary same poszukują tego rozwiązania. Mediator tylko wspiera, pokazując, nakreślając pewne płaszczyzny.
Mhm. Mhm. A ile zazwyczaj?
Zazwyczaj sesje mediacyjne to nie jest jedna sesja, to znaczy zdarza się, że przychodzi do mnie para i że to jest jedna sesja, bo oni na przykład mają jakiś problem dnia codziennego i nie są w stanie się dogadać, ale po mediacji oni zmieniają nastawienie i są w stanie się dogadać i już nie potrzebują więcej wrócić na mediację. Ale zazwyczaj taka mediacja to jest 2-3 spotkania. Podczas pierwszej mediacji zawsze jest tak zwany monolog mediatora, czyli mediator przedstawia, na czym polegają mediacje, jakie są zasady, że właśnie jest neutralność, że jest bezstronność, że jest poufność, czyli że to, co się dzieje na mediacji, nie wyjdzie nigdzie poza pokój, czy też jeżeli to jest online, to poza łącze, tak, internetowe, że nikt nie ma dostępu do tego, że to, co jest powiedziane na mediacji, nie może być dowodem w sprawie sądowej.
Mhm. Mhm. Mhm.
To też jest bardzo ważne, że to jest wyłączone w ogóle spoza jakichkolwiek spraw sądowych. To się dzieje tylko w obrębie mediatora, pary i to jest poufne i tajne i nikt nie ma prawa wynieść niczego z pokoju, gdzie odbywa się mediacja. I mediacja ma pewne etapy. Pierwszym etapem jest wysłuchanie stron, gdzie każda ze stron ma szansę pełnego wypowiedzenia wszystkiego, co leży jej na sercu.
Drugim etapem jest tak zwane nurkowanie do potrzeb i wtedy mediator poprzez pytania stara się zrozumieć, pogłębić swój punkt widzenia problemu, z którym para przyszła.
Mhm.
I też jednocześnie jest to moment, kiedy para też ma szansę usłyszenia głębiej tego problemu, wpatrzenia się w siebie, wsłuchania się w siebie nawzajem. Później mamy taki etap, gdzie mediator stara się właśnie zamienić miejscami strony, czyli postawić w tych przysłowiowych butach siebie nawzajem, wyzwolić tą empatię w drugiej stronie. Właśnie po to, żeby ta osoba postawiona w butach przeciwnej strony była w stanie sama od siebie, z miłości, właśnie z wyrazu tej empatii, wyjść naprzeciw i powiedzieć: nie wiedziałam, czy nie wiedziałem, że to tak wygląda z twojego punktu widzenia. Z mojego wygląda to tak i tak.
Mhm.
I wtedy zaczyna się moment, kiedy oni wchodzą w dialog, kiedy nawet mogą rozmawiać sami ze sobą, mediator tylko towarzyszy temu procesowi. I oni wchodzą w dialog i są w stanie rozwiązać swoje własne problemy sami, samodzielnie. Poprzez właśnie wejście w dialog, usłyszenie, najważniejszym elementem mediacji dla mnie jako mediatora jest ten moment wysłuchania stron, bo ona pozwala na to, żeby w pełni strony mogły usłyszeć to, co im leży na sercu.
Mhm. Bardzo Pani dziękuję za tą ciekawą rozmowę i właśnie, że zachęcamy do skorzystania, jeżeli jest, jakby mamy tyle możliwości, czyli właśnie mediację, terapię, rekolekcje. Chciejmy ratować małżeństwo, korzystając z tych różnych kół ratunkowych, niż żebyśmy właśnie od razu na ślepo szli do sądu. Jednak zachęcamy do ratowania małżeństw i bardzo dziękuję Pani za przyjęcie zaproszenia, a Was wszystkich zapraszam za tydzień i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo za zaproszenie. Było mi niezmiernie miło. Do zobaczenia.